Siema koroniarze! Z okazji Międzynarodowego Dnia Psa wybraliśmy się do Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt w Kielcach. Jest z nami Wiktor Długosz. Cześć Wiktor.
Cześć, cześć.
Weźmiemy kilka psiaków na spacer, pogadamy o zamiłowaniu Wiktora do tych zwierząt i na pewno fajnie spędzimy czas. Zapraszamy.
No to tak, no nasze schronisko zajmuje się bezdomnymi zwierzakami, to są psy i koty. Głównie takie zwierzaki trafiają po prostu, są porzucane albo się gubią. Dostajemy zgłoszenie o takim zwierzaku i trafia do nas. Czasami też są zwierzęta odebrane ze złych warunków i czasami też bywa tak, że właściciel umrze, no i taki zwierzak też do nas trafia.
I jakie macie potrzeby na co dzień? Co wam najbardziej doskwiera? Czego może brakuje? Jakiej pomocy byście potrzebowali też od sponsorów, od partnerów?
To tak, w tym momencie bardzo potrzeby, potrzebujemy suchej karmy dla kotów, przydają się też ręczniki, koce i co ważne, to bez wypełnienia. Poduszek nie przyjmujemy, bo zwierzaki to rozgryzają i później jest problem. Także koce, ręczniki, tego typu rzeczy.
A jeśli chodzi o liczbę zwierzaków, liczbę psów, liczbę kotów, jak to wygląda? Ile dokładnie jest ich łącznie? Ile jest piesków, ile kotów?
To tak, w tym momencie jest ponad sto dwadzieścia zwierzaków, ale jeśli chodzi o psy, to pięćdziesiąt trzy. Ale duży jest teraz problem z kotami, ponieważ już dosłownie nie mamy gdzie tych kotów przetrzymywać, bo jest ich bardzo dużo.
Jeśli chodzi o psy, to większość dużych psów, małych psów.
To jest różnie. Większość, powiedzmy, są średnie psiaki, ale też mamy małe psiaki, duże psiaki, ale to powiedzmy większość jest takich, powiedzmy, po kolana.
A zwierzątko, czy piesek, czy kot, który jest u was najdłużej?
Jest to Doki, on jest od dwa tysiące osiemnastego roku, to jest najstarszy piesek. Mamy trochę psów, które są ponad cztery lata, ale Doki jest najdłużej.
Skąd u ciebie, Wiktor, taka miłość do psiaków?
Sam mam swojego gdzieś tam zbira, więc y, od zawsze też się wychowałem w domu rodzinnym, gdzie był pies, więc ta miłość do psów jest gdzieś była od zawsze. Y, I sam też mam swojego psiaka, no też się cieszę, że, że, że mogę tutaj być z wami i gdzieś trochę dać chwilę szczęścia tym psom, bo, bo, bo widać, że, że potrzebują, nie są takie agresywne, jak wydaje mi się większość ludzi myśli, że są psy ze schroniska, więc są naprawdę super psiaki.
Potrzebują tego, nie? Tak, no gdyby ktoś chciał przyjść i przygarnąć, to wystarczy po prostu się przekonać, nie?
Tak, no nie, nie ma jakichś tam większych problemów z nimi. E, widzę, że też są zadbane pomimo tej liczby psów, jaka, jaka tu jest w schronisku, więc e, nawet przyjść czasami na wieczorny spacer i wyjść, to, to uważam, że jest duża przyjemność.
No tak, bo to też jest różnica, że czujesz, że dajesz temu psu też nowe życie, nie? I nową energię. Nawet jak tylko na spacer z nim wyjdziesz, nie?
Zdecydowanie czuć, czuć od nich taką, taką wdzięczność i, i, i po prostu człowiek się raduje, jak, jak, jak widzi, ile radości psu sprawia zwykłe wyjście, dokładnie, zwykłe psie, wyjście na spacer.
Serducho się cieszy. A taka przyjaźń z twoim pieskiem, Wiktor, na przykład daje ci dużo, nie wiem, oddechu, ulgi, jak wracasz do domu po treningu, po ciężkim meczu, masz coś takiego, że
Na pewno, na pewno dużo radości, bo, bo gdzieś zawsze jak wracam do domu, to, to, to psiak się mega cieszy i no nie da się wyjść ze smutną miną po prostu do domu, bo zawsze wie, że czeka na ciebie, e, wyliże cię, wyprzytula, więc, więc to jest taka, taka forma wsparcia, która jest trochę nieoceniona, więc e, każdemu, każdemu kto, kto ma psa, to nie muszę takich rzeczy tłumaczyć.